Czyli ten, który wyszedł z bólu. Pies z jednym z największych guzów w historii naszej organizacji. Pies, przez którego każdy z nas zaniemówił na cały dzień. Nie byliśmy, nie, nie jesteśmy w ogóle sobie w stanie wyobrazić, jak do tego mogło dojść, jak trzeba być obojętnym na cierpienie własnego zwierzęcia, żeby wyhodować coś takiego. Bo nam odbiera mowę. Nie, nie jesteśmy w stanie tego zrozumieć. Jak można skazać psa na tak ogromne cierpienie, jeszcze trzymać go na łańcuchu i w beczce, w której mieszkał. Exalor jest już po pierwszych badaniach, po pierwszej diagnostyce, przed nim dalsze badania. Echo serca, musimy zakwalifikować go do badania tomografem komputerowym, żeby zobaczyć, jak ta zmiana nacieka, gdzie ona dokładnie jest. Trzeba jeszcze mu wykonać cytologię z tego guza, żeby wiedzieć, jak najlepiej to zoperować, jak mu najlepiej pomóc, żeby mógł żyć bez bólu, żeby on z powrotem mógł normalnie chodzić. On nie może chodzić normalnie przez to, że ten guz, który jest prawie wielkości tego psa, on go przerzuca, przekrzywia na jedną stronę, przez to jego kręgosłup jest wygięty, jego łapki nie potrafią go utrzymać. To jest straszne. W jego imieniu chciałbym Wam wszystkim serdecznie podziękować za wsparcie, jakim go otoczyliście. Teraz to jest dopiero początek walki o jego godne życie. Bo badania i diagnostyka to jedno, później operacja i rehabilitacja, żeby on z powrotem mógł normalnie chodzić, żeby mu przypomnieć, jak to jest chodzić bez tego wielkiego balastu.
You.